Cześć, z tej strony sirek. Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Niestety, 23 maja, jest w sobotę, premiera LEGO Ninjago Sezon 12 Prime Empire się nie odbędzie na antenie Cartoon Network. Odbędzie się dopiero w lipcu, którego dnia to powiem Wam w przyszłości. Ale dzisiaj nie film o LEGO Ninjago. Dzisiaj film o nowej serii LEGO, czyli Monkie Kid. Ja nie chcę zagłębiać jakoś w tą fabułę, tak jak na przykład Mistrz Claudio, bo u niego jest cały odcinek poświęcony fabule Monkie Kid. No ale powiem tylko najważniejsze szczegóły, jeśli chodzi o to. Wpadajcie do Mistrza Claudio i do innych też youtuberów, bo oni tam bardziej ruszyli tą fabułę. Może najpierw przejdźmy do głównych postaci. Dobrych głównych postaci oczywiście. Pierwsza główna postać to wiadomo, że to jest Monkie Kid. Druga Mei, trzecia Pixie i czwarta Sandy. Może teraz skupmy się, jak wyglądają te postacie. Jak widać, Mei ma strój koloru białego i na nim zielone wzorki. Ma podobne włosy też trochę do niej, ale też ma inne jakby, podobne po prostu są. Pixie jest taki ubrany jak zwykły chłopak lub bardziej taki chłopak, znaczy to jest chłopak, ale strój mi bardziej przypomina chłopaka po prostu z miasta jakiegoś i czapkę jakiegoś kucharza. Ale ogólnie jest świnią człowiekiem. Trzecia to Monkie Kid. Monkie Kid to taki jakby przypomina też trochę Kaja, ale to nie jest Kai oczywiście. Też ma podobny strój do Pixie, tylko inną kurtkę, inne spodnie. Ale jest taki jakby taki jak normalny człowiek nosi na co dzień. Ma to jak widać ten zwój, miecz, coś tak, czy tam laskę. Tutaj jakiś taki na szyję coś mam, nie wiem co to jest dokładnie. Ma tutaj głowę, opaskę i oczywiście czarne włosy. Sandy natomiast jest jakby takim trochę potworem, bo jest cały niebieski. Ma białe spodnie, taki naszyjnik różowy, brodę rudą oraz włosy rudą. Trochę jego włosy przypominają kogoś na scenie rocka, wiecie, rock and roll, on ma taką włosy jakby. Teraz może przejdźmy do głównych złych postaci. Pierwsza zła postać to jest księżniczka Iran Fant. Przepraszam, jak źle powiedziałam jej imię, ale chyba tak się ją mówi. Jak widać, chociaż tutaj słabo widać, bo słaba jakoś akurat, ale jak widać, ma taki czerwony trochę strój, na nim jakieś wzorki.
A to jest taki płacht jakby, znaczy taki królewski strój. Włosy takie, na nim tak widać, że koronę chyba ma. Przejdźmy może do drugiego złoczyńcy. Drugi złoczyńca to generał Iranclad. Nie wiem, jak się go czyta, dlatego wybaczcie, ale tutaj macie jego imię. Powiedziałem je, powiedziałem. No, skupmy się na jego stroju. Strój głównie składa się z czarnego, ale takie jakby szarego trochę. No nie wiem, jak to teraz tak stwierdzić. Widać, że ma taki hełm, trochę przypomina jego hełm takiego jakby byka, bo tutaj jeszcze ma taką na nosie złote. Na jego ciuchach są różne wzorki, a z tyłu ma taką chyba jakąś pelerynę fioletową. Widać też, że tutaj ma taką twarz chyba trochę pomarańczową. To już koniec tego materiału. Zachęcam Cię do stawienia łapki w górę, subskrypcji z dzwoneczkiem, po więcej materiałów, bo chciałbym do wakacji dobić 30 subskrypcji. Ale myślę, że to się małe są szanse. W sumie tak jak powiedziałem, że 20 subskrypcji to małe szanse, ale wbijcie chociaż te 25. No więc bardzo Wam dziękuję za oglądanie tego filmu. Trzymajcie się. Miłego dnia lub wieczoru. Cześć.